Hej, cześć, witajcie w Arku Ascended Ragnarok. No, jakby to powiedzieć, skusiło mnie to. Nie, no wy se jaja robicie, won mnie stąd. Ufa mać. Wy jesteście jakieś przerośnięte, a nie. One już mnie prawie zabiły, Jezu, nie, ja nie chcę. Ja sobie też trochę bardziej pozmieniałem ustawienia, tak, żeby mi się przyjemnie grało. Ale zapewne będę jeszcze zmieniać. Nie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie w spokoju. Możesz... Kurde jego mać. Wood. Brakuje. Ale chyba jeszcze będę zmieniać coś w ustawieniach, zobaczymy. Jakby ktoś się zastanawiał na przykład, jakie mam mody czy coś, to mody, które mam, to jest Awesome Spyglass i 50% redukcji wagi. Więc tak. Czemu redukcji wagi? Jakby ktoś się pytał. Dlatego, że no ja nie chcę się... Jak ktoś jest nowy, to ja wam wytłumaczę. Nie chcę się męczyć, jak chodzi mi o granie. Ja chcę to robić z przyjemnością, więc no nie chce mi się na przykład, nie wiem, latać 18 tysięcy razy po jedną rzecz, jak mogę sobie na przykład wgrać takiego moda i poleci po prostu raz.
Won, won, won. A, leży. Dobra. Bunga, bunga. Ej, w sumie teraz tak się zastanawiam i w ARK Ascended to ja nawet Argenty nie miałem ani za bardzo jakiejś bazy. Więc może tym razem los się uśmiechnie i coś mi się... O, tak, to te OP są rzeczy. I może się los uśmiechnie i no co? No i może skończę. <laughs> Ale to tylko zależy od losu. <laughs> Nie no, śmieję się. Jakby ktoś się pytał, to chciałbym zrobić z tego taką dłuższą serię. Więc nie przejmujcie się o to. Spróbuję się przekonać do ARK Survival Ascended, bo mi po prostu osobiście nie siadł. No i na początku, ale się zobaczy teraz. Może to po prostu takie złe podejście miałem, kto wie, nie, ja też nie wiem. Jak to ma wiedzieć, nie wiem, sąsiad obok. Więc no. Trochę też takie podejście moje było może błędne. Chyba to nie ma redukcji. Wagi, nie wiem. Się zobaczy później. Dobra, gdzie ja jestem? Czarnej. Za przeproszeniem. Ej, co to jest? To... Aha, chyba to jest do tego nowego DLC, które kosztuje ponad 100 zł. No jeszcze mnie nie posrało. Nie mówiąc, żeby kupować to.
Więc... O ty! Angaż, Angaż, chodź się bić, chodź się bić, chodź się bić. Nie widzę cię. A i co? Lamus. 1-0 dla mnie. Tak to się robi. Tutaj jest. No, show skills. No. Moim zdaniem to trochę jest przewaga, jak to będzie coś tak dawać. Takie pay to win. Ale ja gram single player, więc ja mam wywalone i jaja i ja sobie nie muszę tego kupować. Jakby ktoś się pytał mnie na przykład, czemu nie gram na serwerach. Nie lubię. To po pierwsze. Po drugie, ja sobie wolę tak pograć samemu, a nie żeby ktoś do mnie przylatywał i coś mi na przykład ględził. Może jakby się większa ilość osób zebrała, żeby zagrać, to można by sobie wybrać jakiś serwer PvE zapewne, bo ja w PvP to jestem taki super, że hu hu hu, że nie jestem. Nigdy nie grałem PvP, więc no. Więc sobie możecie wyobrazić, jak jestem tragiczny w to. A tam jest jakiś player? Czy po prostu to jest na mapie tak pokazane? Czy na mapie po prostu. Więc tak. Nie wiem, ile osób też by chciało Arka. Wiem, że na pewno jedna osoba się pytała, że odszedłem z Arka. No odszedłem, bo jakoś mnie tak nie zachęcił. Ale jak się dowiedziałem o tym Ragnaroku, to tak wróciły mi chęci, wróciły, więc nastawiłem się dobrze. Może skończę wreszcie serię jakąś. <laughs> Bardzo mnie... Trochę wam się przyznam, że trochę mnie zdenerwowało, jak chodzi o Arka tego, że Tu jest jakby no w tych opcjach tak trochę porozwalane. Ja na początku się nie mogłem odnaleźć, przyznam się szczerze. Albo to po prostu jestem ja takim debilem. Może to jednak i ta druga opcja. Kto wie, kto wie. No ale nie mogłem się odnaleźć, no bo tam było ładnie, w ARK Survival Evolved było ładnie single, multi, tam opcje, bla bla, a tu jest, dostajecie 4 karty na głównym i się domyślcie, o co chodzi. Tam nie jest, że single, tylko że create, coś takiego. Oszukano mnie, ja chciałem tylko zobaczyć, czy mogę to otworzyć. Może i też trochę mnie denerwuje to, że jakby nie za bardzo widzę, czy mogę to zrobić, czy jednak nie mogę. Więc... O, jak się schylam, tak. Te ruchy kocie, o tak. O tak, lata mi ta rączka i do kieszeni, jak typowy Janusz biznesu. Tak już mi zaczyna trochę odwalać mnie. <laughs> Jakby ktoś nie zauważył. Boże, ja też nie lubię tego, że tu jest to tak naprawdę to jest białe. To nie jest jak wyplatane, tylko jakby to już jest zanurzone w barwniku. Więc... No nie wiem, mi to na przykład przeszkadza osobiście. Nie wiem jak wam. Zaraz mnie wyzywają, że za dużo wymagania mam. No ale trudno, no. Wymagać trzeba. Gra trochę jednak kosztowała. Nie będę ukrywać. Mini Dodo! A to wasze do Bobo. Dobra, nabijałem sobie trochę levela. Ale to jest strasznie dużo skrzynek. Albo ja chodzę po prostu po spawnach. Od spawna do spawna i mam tu po prostu tak dużo skrzynek.
Jezu, bo okazuje się, że ja wróciłem do tej gry i tylko narzekam. <laughs> Ale nie, no trzeba przyznać, że to ma lepszą grafikę na pewno. Tup, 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 tup. Ja wiem, że tu też są gryfy. To na pewno, bo jak widziałem na trailerze jakby... No, jak się po prostu odpala mapę, to był tam gryf i człowiek na nim i była też wywerna. Z tego co pamiętam, więc no. Ciekawie, ciekawie. Trajk. Ładne coś. O. Nie, won, won. Lamus. Mogę cię wziąć? Nie mogę. Jesteś u mamy. 135. Co to ma być? Ja się pytam, co to ma być? No nie, one używają mózgu. Aha. Super, że jest krwawy, jak nie powiem co. I ten... O, to jest akurat głośne respienie się. Żartujecie sobie, nie, nie.
Mały trajkuś. No bo Jezu Chryste, no krwawi to lepiej niż nie powiem naprawdę niektóre rzeczy. A to... O, a to nie chce zniknąć. No i mogłem rzucić tego P do Max Taxa. Co tu jest? A to cierboły tu są, joju. Cierboły. A puci, puci, puci. Oj, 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 oj. Dobrze, zajmuj ich, zajmuj ich. Idę ci na pomoc. Dawaj. O, o tak. Chodź tu. Mamy trajka. Stój. A? Pierwszy trajk. Sorry, że ci matkę zabiłem, no ale no. Życie. Masz, jedz sobie, jedz.
Jezu, ja się wystraszyłem. Co to jest? A, seed, okej. Dobra, co możemy? Proca. S plusy myślę, żeby jeszcze dodać na przykład. Tri... No się... Ty, ry, ty, ry, i, c. Aha. Saddle. Pachy. Tri... Aha, trike. Okej, to jest trike, nie. Okej. Fiber i hide. Hide pozbieramy sobie. Ile jeszcze? No, 19. Dobra, to zacznę z fiberku zbierać trochę. Możesz szybciej rosnąć, mysiu, pysiu. A w ogóle imprinting nie wiem, czy można zrobić. Want. Okay. A, trzeba by zmniejszyć też czekanie na opiekę. Jak ty stoisz, masz, dobra, jeszcze trochę. Żeby nie było, że ja jestem zły jakiś czy coś. Ja bym poczekał, jak ty dorośniesz.
Options. Nie. Change, nie. Nie inventory, behavior. Enable watering. No masz niby wyłączone, to czemu ty chodzisz? Dobra, ja sobie poczekam, jak to urośnie małe mi. I co? Myślę, że się widzimy w następnym odcinku. Dzisiaj taki trochę krótszy. Zobaczyć, czy przypadnie wam ta seria. No i co? Ja was zachęcam do zasubskrybowania, lajkowania. Życzę wam miłego dnia, nocy i się widzimy w następnych odcinkach. Do następnego. Trzymajcie się i pa pa!